Cześć wszystkim, tu Aiko. Dzisiaj idziemy kupić truskawki.
Cześć wszystkim, tu Emil, witajcie na kanale Aiko Emil, gdzie opowiadam o życiu i podróży po Japonii. Jesteśmy na targowisku Ameyokocho w Ueno i idziemy kupić najdroższe truskawki, jakie znajdziemy. Wiele razy opowiadałem o tym, że owoce są drogie w Japonii. Teraz przekonacie się, jak drogie mogą być truskawki w tym kraju. Bardzo proszę, mamy tutaj już pierwsze truskawki za 1000, 1200, 1800, najdroższe za 2000. Uuu, słabo, słabo, tanio, tanio. Jestem pewien, że możemy znaleźć droższe truskawki niż za 2000.
なんか今日すごい高いイチゴ買いに行くんですけど、そんな高いイチゴ今まで食べたことない。美味しいのかな。
Targowisko Ameyokocho to świetne miejsce, jeśli chcecie zrobić zakupy. Jest tutaj naprawdę wszystko. Ja to nazywam takim stadionem dziesięciolecia w Tokio. Jest naprawdę dużo tanich produktów, dużo warzyw, owoców, owoce morza, tak? Zjecie tutaj dość tanio i dużo podrób jest. Więc uważajcie, jak kupujecie jakieś markowe ciuchy czy torby. Też możecie kupić różne tanie koszulki prosto z Japonii. Proszę.
なんかイチゴ見つけたのでちょっと見に行ってみる。
Białe truskawki to nie są takie, że one są niedojrzałe, tylko one to jest taki specjalny gatunek tutaj wyhodowany w Japonii. Podobno strasznie smaczne.
いちごの串ある。いちご串。
Hoshi? Chcesz, nie?
うん、ちょっと欲しいから。でも後でいちごどうせ食べるから今いいや。
100 jenów za truskawki to wciąż nie tak dużo, to jest jakieś 60-70 zł. Idziemy szukać dalej czegoś droższego.
なんか日本は結構ポーランドと比べると普通にスーパーで売ってるフルーツの値段も高いですね。多分まずその綺麗なフルーツしか出荷してない、そのスーパーで売れないから、その無駄になってしまうフルーツが結構あるので、そのために値段が高くなってるのかなっていうのはちょっと思う。Znalazłam drugi truskawki.
Patrzcie, tu mają najdroższe truskawki, jakie widziałem.
ぐるぐる回るやつ現れたり。
Tanie 800. Białe truskawki 4,5 tysiąca jenów. 5000 jenów, premium white. 6800, 5800. Idziemy wyżej, co? 14 800 jenów za zestaw. Three color special set. 16 800 jenów za zestaw truskawek. Wow, dobra, chyba to kupujemy.
これ奈良。
どこ産ですか？奈良。
コトカっていうのがこの赤いやつなんだけど、これがイチゴで一番甘いって言われてる種類のイチゴ。
へえ。
で、これがピンクとホワイトとこれの3 種類のやつ。
はい。そんな大きくても甘いんですか？
甘いの。
へえ。
今日来たやつ。
へえ。え、じゃあ朝取って、
朝、いや、昨日取って東京に今日の朝一番に来てってことだろうね、多分。
東京に来て、へえ。
To są najbardziej ekskluzywne truskawki, jakie możecie znaleźć chyba w Japonii. Pan mówi, że sprzedaje 3 takie zestawy dziennie co najwyżej.
いやー、白いので2年ぐらい前かな。
2 年ぐらい前。
これは今年。
今年。あ、これ、ことかは今年。
うん。これで3年ぐらい前。
これは3年ぐらい前。あ、これが一番最初なんだ。3年前、2 年前、今年。
これ1 個入りの。
W takich pudełkach pan sprzedaje najdroższe truskawki. Jedna sztuka, taka ogromna, za 2000 jenów. Już wyprzedał, więc dzisiaj nie kupimy jej, może następnym razem. Ale zestaw przynajmniej weźmiemy. Dobra, ale jakby nie patrzeć, to trochę drogo, więc się targujemy. Próbujemy kupić te najdroższe i spróbuję stargować cenę. Tutaj na targowisku Ameyoko można się targować. Bierzemy, udało się wytargować cenę lepszą.
こちらで。はい、ありがとうございます。
Za 10 tysięcy jenów. Dwa opakowania tych niesamowicie pięknych, ogromnych, czerwonych i białych truskawek. Waku waku?
すごい、初めて食べるから楽しみ。綺麗だよ。すごい美味しそう。
香りもすごくいいです。匂いが。
Jak pachnie?
あ、すごい匂いする。すごいいい匂いする。 <laughs>
Itadakimasu.
じゃあどうもありがとうございます。今日の夜。
Arigatou gozaimashita.
1個余ったらください。
いただきます。じゃあこの1万円のいちご買ったので、これから家帰って食べたいと思います。超楽しみ。
Powiem wam, że tak uśmiechnięte Aiko to ja dawno nie widziałem. Szkoda, że nie mogę jej zawsze kupować truskawek za kilkaset złotych. Mam nadzieję, że się nie przyzwyczai za bardzo. Wróciliśmy do domu. Patrzcie na to. Jakie piękne. Jak pachnie.
うわー、jak pachnie. Ale ładno pachnie. もうずっとこうしてられる。
A, zabieramy się do jedzenia w takim razie. Zaraz wam pokażemy, jak to wygląda i opowiemy, jak smakują. Muszą być naprawdę niesamowite, bo ten zapach jest niewiarygodny po prostu. No już, już, już. Truskawki. Truskawki, jemy truskawki. Wow, dobra, to zabieramy się za jedzenie tych wspaniałych truskawek. Za 10 tysięcy jenów wytargowane, <laughs> tak, z 16 tysięcy ponad, czyli jakieś 500 złotych miały kosztować.
Bardzo drogi.
Udało się wytargować na jedyne 330 złotych za te dwa opakowania. Tylko wyciągamy.
うん。
こんな綺麗なイチゴ見たことある？
ない。初めて見た。
Niesamowite.
匂いがすごいもん、これ。今この間からもう天国みたいな匂いがする。
じゃあ、これは何のイチゴ？奈良 Strawberry Lab。
これは作ってる場所の名前だね。奈良ストロベリーラっていうところがこのいちごを作ってます。3種類入ってるね。コトカといういちごがこの赤いいちごで、淡雪というのがこのピンク色、そしてパールホワイトというのがこの真っ白の綺麗ないちごです。
Ponieważ pierwszy raz jemy takie truskawki, to musimy zrobić masę zdjęć. Prawdopodobnie nigdy nie będzie mnie stać, żeby kupić kolejny raz coś takiego. Co ciekawe, na tym pudełku jest napisane nazwisko i imię producenta, osoby, która była odpowiedzialna za hodowlę tych truskawek. Jak się pan nazywa?
杉崎ですね。
Sugisaki-san.
うん。
Dobra, truskawki od pana Sugisaki. Robimy unpacking, unboxing. Chyba tylko jedną otworzymy, co? Na razie nie ma potrzeby więcej.
まあ、とりあえず一つ。
Uuu, kołaj, boję się.
<laughs>
<laughs> Okej, otwieraj jako.
じゃあこれ1万円ってことは、一粒いくらってこと？
Czyli jakieś 625 jenów, tak? Od sztuki.
でも一粒625円だよ。
Dobra. Jedna truskawka za, czekajcie, 10 zł prawie. No 8-9 zł za jedną truskawkę. No, o, jak się ładnie otwiera, zobaczcie.
ここからほら、綺麗に。
No, tylko coś popsuła, ale dało się otworzyć to o wiele ładniej. To my idziemy to najpierw umyć i zaraz wracamy. Ważne jest to, żeby wspomnieć o tym, że sezon na truskawki w Japonii zaczyna się w styczniu, czyli wtedy, kiedy to nagrywamy, pod koniec stycznia. Więc teraz są najlepsze truskawki. One są ze szklarni, bo inaczej by się nie dało takich pięknych zrobić. No i pewnie nie są całkowicie pozbawione jakiejś chemii. Kore kekko no yaku tsukatte ru desho?
使ってると思うね。そうじゃないとこんな綺麗にできないでしょ。
Natomiast te białe truskawki to jest no, specjalna odmiana truskawek wyhodowana tutaj w Japonii. No i to jest sekret, jak one zostały zrobione. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak wygląda biała truskawka. Ja nigdy takiej nie jadłem. Kore tabeta koto aru?
ない、初めて。
White ichigo. Biała truskawka, podobno bardzo słodkie. Koreańczycy podobno próbują ukraść, jak się robi tą technologię właśnie, jak się <laughs> robi te truskawki. Więc no, Japończycy bardzo strzegą tej tajemnicy, w jaki sposób one są hodowane. Kore nani? Co to jest?
これは淡雪っていう種類のいちごで、ちょっと酸味があるってお店のお兄さんが言ってたね。
Tak, więc te nie są aż takie słodkie, mogą być troszeczkę kwaśne. Są takie bardziej różowiutkie, wyglądają też prześlicznie. Tutaj ta najbardziej czerwona i najsłodsza, Hotaka?
ことか。
Kotoka, to się nazywa Kotoka.
うん。
Ta odmiana się nazywa Kotoka i jest podobno najsłodsza z truskawek w Japonii.
ことかっていうのの、ことっていうのは、その古い都で、かは香るっていう意味で、奈良で作られてるいちごなので、そういう名前が付けられてるみたい。
No dobra, to co próbujemy? Naka komentaru mada, aiko?
うん、もう早く食べたい。
<laughs> Sora so desho. Dochin suru, którą chcesz?
とりあえず一番最初に白いいちご食べてみたいな。
Shiroi? Shiroi ichigo kara iku.
うん、とりあえず、うん。
Tak? Razem? Dobra. Próbujemy razem i zobaczymy, jak to smakuje.
Już nie wiem, jak to się zabiera za taką truskawkę. Tak drogie truskawki nigdy nie jadłem.
中どうなってると思う？中も白いのかな？
Shiroy, biała jest pewnie w środku, nie?
うん。
Okay.
じゃあ食べてみよ
Okay. Raz, dwa, trzy.
う。うーん。何これ、すごい美味しい。
O!
やばい。
Jest biała, w środku jest całkowicie biała, ale słodka.
こんないちご初めて食べた。もうこれいちごなのっていうレベルじゃない？
Niesamowite.
いちごじゃないよって言われたら気づかないかも。すんごい美味しい。甘いし。うん。超幸せ。何、ほんと美味しい。
Nigdy czegoś takiego jeszcze nie jadłem. To jest coś niesamowitego po prostu. Jest tak delikatna, rozpuszcza się w ustach, jest mega słodka, ten kolor jeszcze jest niesamowity, więc w ogóle umysł ma... Jest, coś w umyśle mi się totalnie poplątało już, bo tak słodka truskawka nie powinna być biała, prawda? Mój mózg inaczej to rejestruje chyba.
しかもすごいジューシーじゃない？すごいジューシーで、すごい甘い汁が口の中にじゅわっと。全部食べないよ。
Do końca zjem.
そのヘタのとこも食べたよ、私。
Całe to? Wszystko zjadłaś?
うん。
No to wszystko zjadła, nawet to zielone zjadła.
食 べれるよ。
No dobra. Okej, tsugi! Następna.
うん。
Pink.
ピンク。こ れ淡雪。
Nantoyu? Awayuki.
うん。
Truskawka Awayuki. Dobra.
じゃあ、どんどん行きましょ
Huhu.
う。すごい綺麗。かわいい。
Kawaii truskawka.
うん。い
Tak. Ujęła. Jedziemy.
くよ。うーん。あ、これなんか全然違う、さっき食べたのと。
O. Dobrze się dopełnia z tą poprzednią. Ta nie jest taka słodka.
うん。確かにさっきの白いやつほど甘くないんだけど、少し酸味があってフルーツらしい、なんか爽やかな感じ。
Juicy.
うん、すごいジューシーだし。
Bardzo soczysta jest też.
美味しい。これはこれでいいね。
Haja, szybko. Okej. No była fajna, aczkolwiek no, miałbym to jakoś porównać do polskiej truskawki, to ta różowa to, no nie wiem, no aż tak jakby to powiedzieć, no dupy nie urywa. Idziemy teraz do czerwonej, Kotoka.
ことか。
Kotoka.
うん。これがね、一番甘いらしい。
Już. Tak, to jest najsłodsza truskawka, jaką można dostać.
うん。
Znaczy, jeszcze są słodsze, kosztują 2000 jenów za sztukę. Niestety pan ich dzisiaj nie miał na straganie, ale widziałem ostatni raz miał. Jeśli chcecie, żebyśmy kupili także te truskawki za 2000 jenów za sztukę, to dajcie nam znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Jeśli wam się podobają w ogóle takie filmy, chcecie więcej testów różnych drogich rzeczy z Japonii, drogich owoców. Jemy.
うん。
Ichigo no aji shinai. It's completely different.
さっきの白いやつと全然違う。なんか白いやつも甘かったけど、こっちも甘いんだけど、甘さが全然違う。
Faktycznie inaczej smakuje. Tego smaku bym nawet nie połączył z truskawką taką zwykłą, którą się, prawda, kupuje w sklepie gdzieś. Ale jest strasznie słodka, tylko ta słodycz jest jakaś zupełnie inna.
中はね、普通けど、なんだろう。美味しいけど、
Tak wygląda w środku. Piękna i soczysta, naprawdę.
すごい変わってる。
Wow!
わあ。
Metafizyczne przeżycie jedząc truskawki. Kto by pomyślał. No, dla mnie to zupełnie trzy nowe smaki. Pierwszy raz jem takie truskawki, naprawdę. Czegoś takiego się nie spodziewałem. I teraz pytanie, czy to jest warte tej kwoty. Oficjalna cena 16 800 jenów, my stargowaliśmy do 10 tysięcy jenów, czyli jakieś 330 zł przy obecnym kursie. Nie wiem, jak to się ma do tej prawdziwej ceny, ale i tak są koszmarnie drogie. Więc czy było warto zapłacić tyle <laughs> za truskawki?
うん。初めての体験だったので、その体験にお金を払ったと思えば、まあ、ありかなって思います。特にその白いイチゴ、すごい感動した。
Faktycznie ta biała truskawka była najbardziej niezwykła z tego wszystkiego.
うん。
Ja wiele razy widziałem tę białą truskawkę, ale nigdy jej nie jadłem wcześniej. Więc no, zawsze chciałem spróbować.
実際に、お兄さんはこのイチゴが一番甘いって言ったけど、白いやつの方が甘かったと思う、私。
To prawda.
うん。もうなんかスイーツみたいに甘かった、白いイチゴが。
Zdecydowanie była niesamowita.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka.
Mam nadzieję, że podobała Wam się ta kulinarna przygoda i to, jak wyglądały te piękne japońskie truskawki. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.
Na razie. What kind of sound is that, Emil?
It's a oishi sound. Because it's oishi. Było dobre i dlatego.
You're so rude.